Dzień dobry Państwu. Który to dzisiaj dzień mamy? Dwunasty dzień protestu. Jesteśmy jak zwykle w tym miejscu, w którym od pierwszego dnia budowy protestujemy. E, drodzy Państwo, dzisiejszy dzień jest wyjątkowy. Jest niedziela. Jest to dzień pracy, gdzie wszyscy mieszkańcy są w pracy, przy kawie. Także skomentowałam krótko, a my tu jesteśmy dla Was. Dalej ciągniemy ten protest, bez względu na wszystko. Jesteśmy w miejscu, w którym chcemy powstrzymać budowę i tak naprawdę pokazujemy to samo co wczoraj, do znudzenia, do znudzenia, żebyście wiedzieli, że my się nie poddamy. Żebyście wiedzieli, że nasza siła jest tak duża i determinacja do wygrania tej sprawy, żeby, żebyśmy osiągnęli swój sukces, pokazali, że operator nie jest tak wielki, że jego przepisy, które w tej chwili, e, które wdrażają w trakcie mega ustawy, kiedy mówią o tym, o tej ściemie covidowej, gdzie właśnie mogą wykorzystać, nadużywać prawa, to się dzieje, to się, drodzy Państwo, dzieje. I co nam przyszło teraz skomentować? Może taki krótki tekst, bo nie będziemy dzisiaj długo nagrywać, w związku z tym, że to jest tylko taka, e, można powiedzieć, e,
Kolejna robocza niedziela.
tak, kolejna.
Dla Polski ofiarowujemy i tą niedzielę. Jest dla nas ona roboczą. Nie ma z nami naszych organizacji zaprzyjaźnionych, ponieważ wszyscy właśnie poświęcają niedzielę swoje dla ojczyzny, bo wstydem jest, aby na każdym kroku w naszej ojczyźnie, w Polsce, pozwolić się obezwładnić jedenaście milionów ludzi, żeby się pozwoliło obezwładnić jednemu Bolkowi czy jakiemuś Gieremkowi, żeby tu na każdym kroku widzieć polską flagę pomiędzy flagą unijną, pomiędzy flagą niemiecką, pomiędzy flagą francuską i innych krajów. Nasza polska flaga powinna zawsze powiewać i zawsze być na pierwszym miejscu, z lewej strony, nigdy w środku.
Tak.
A teraz na terenie Polski, wczoraj byliśmy w Sejmie w Warszawie, też dla Polski, dla naszej ojczyzny, bo W naszym sercu jest nasza ojczyzna.
I co widzieliśmy? Przed, i co widzieliśmy przed kancelarią?
Nawet przed kancelarią prezydenta.
Tak.
Nawet przed kancelarią prezydenta polska flaga w środku pomiędzy flagą unijną a flagą NATO.
Gdzie powiewała flaga? Właśnie. Tylko ile osób zwraca na to uwagę? Polk, Polko i Polaku. Właśnie, tu mamy taki, taki przepiękny tekst. Dziękujemy komu? Kto jest autorem tego tekstu, Ewo?
Dziękujemy naszej artystce, malarce. Jest to e, piękny plakat namalowany olejem w jej technice pięknej. E, Jak łączymy kolory biało-czerwonej naszej flagi, jak ją po prostu rozerwaną zszywamy. I to jest przenośnia. My chcemy, abyśmy znowu w nas odżyły empatia, aby w nas odżyło szacunek Polaka do Polaka, bo tylko na siebie możemy dzisiaj liczyć. Proszę mieć tego świadomość. Dzisiaj możemy tylko na siebie liczyć. Z nami nie ma żadnej, ani jednej pośliny. Pewnie e, relaksują się w swoich willach, e, bo dzisiaj niedziela, może, może dlatego. No nie ma z nami ani posła, ani senatora, ani eurodeputowanego. E, każde z nich, jak spojrzycie Państwo na ich rozliczenia roczne, wydało e, maksymalnie, maksymalnie, ile tylko można, na swoje biura. Sprawdźcie to i wychwalajcie tych, którzy wydali mniej, bo pracowali online, nie wydawali koszt, nie ponosili kosztów na podróże. No zupełnie, ich biura były zamknięte, przecież odwiedziliśmy szereg biur i europosłów, i posłów, i senatorów, były zamknięte, zaryglowane, niedostępne na jakichś wysokich trzecich piętrach, po schodach trzeba się wspinać, zupełnie nieprzystosowane dla osób niepełnosprawnych te biura są, ale to jest osobny rozdział. Najważniejsze jest to, co przed to, co ułożyła właśnie nasza Grażyna.
Polko i Polaku, nie śpij. Obudź się, obudź się, broń swojego życia i majątku, póki jeszcze możesz. Mamo, czytaj.
Globalni oszuści przejmują władzę nad światem przy współpracy rządów, państw i mediów, przede wszystkim mediów publicznych, wprowadzając za pomocą fałszywej pandemii również pandemię strachu. Plan naszego całkowitego zniewolenia. Plan, który w konsekwencji ma doprowadzić do odebrania nam wszystkiego, naszej wolności, naszej własności i naszego zdrowia, a nawet, co tu już się dzieje, naszego życia. Nie bądź bierny. Bierność to przyzwolenie. Przyzwolenie to współpraca.
To współodpowiedzialność za zdradę, za śmierć. To również współodpowiedzialność za życie Twoje i Twoich bliskich. To współodpowiedzialność za przyszłość Twoich dzieci, za przyszłość Polski. Wiem, że jest w Tobie moc, aby przezwyciężyć strach, aby powiedzieć dość. Dołącz więc do nas. To ostatni moment, żeby się zjednoczyć i zbudować nowy, piękny świat. Świat bez wojen, korupcji, wyzysku i strachu. Tym razem uda nam się go stworzyć od nowa, a fundamentem jego niech będzie miłość, wolność, jedność i, sprawiedliwość i braterstwo. Pod pretekstem walki z pandemią działania rządu, tak zwany Nowy Ład, wymierzone są głównie przeciwko klasie średniej, małym i średnią firmom, czyli tym najbardziej niezależnym od państwa. Tobie przedsiębiorstwa zostaną zlikwidowane lub przejęte przez korporacje. Elementem planu ich upadku była najpierw likwidacja kopalń, co doprowadziło do ubóstwa energetycznego Polski. Mimo ogromnych złóż węgla, a w efekcie do podwyżek cen gazu, energii elektrycznej, czego konsekwencją jest galopująca inflacja. Część małych firm nie przetrwa tych podwyżek. Drastycznie rosnące ceny już doprowadziły do upadłości części z nich i zubożenia nas wszystkich. Kolejnym etapem zniewolenia i odebrania nam własności będą wprowadzone pod pretekstem wygody i higieny waluta cyfrowa oraz system oceny obywateli. Wszystkie twoje wydatki będą kontrolowane. Jeżeli w jakikolwiek sposób będziesz nieposłuszny, twoje konto bankowe zostanie zablokowane. Zostaniesz bez środków do życia. Taki system już działa w Chinach. W wyniku zapaści gospodarczej większość ludzi będzie niewypłacalna. Rządy i banki zaproponują całkowite umorzenie długów i wprowadzenie dochodu gwarantowanego w zamian za całkowite zrzeszenie się własności prywatnej. Obowiązującym systemem stanie się system wynajmowania i nieposiadania w myśl hasła Wielkiego Resetu. Nie będziesz miał nic i będziesz szczęśliwy. Godząc się na wytyczne rządu dotyczące segregacji sanitarnej, Pozbywasz się doświadczonych pracowników i większości klientów. Doprowadzi to do upadku twojej firmy. Segregowanie ludzi pod jakimkolwiek pretekstem przypomina czasy nazizmu. Auschwitz nie spadło z nieba. Nie bądź tym, który przyłoży rękę do tych haniebnych działań. Pamiętajcie, że macie wybudowany szpital onkologiczny w Dąbrowie Górniczym.
Tak, może, może te, te, te słowa
Który się
I po co?
powinny, tak, tak, czeka, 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 ponieważ no tutaj dostajemy, dostajemy takie właśnie sygnały, że no praktycznie niedługo, niedługo będą kolejki, kolejki i będzie, będzie co robić.
rozpada powoli, ten szpital onkologiczny.
Segregacja komu pomóc?
Będzie co robić, dlatego że czas, czas gra na naszą niekorzyść w momencie, kiedy państwo śpi. Kiedy mieszkańcy śpią, kiedy to wszystko się dzieje na naszych oczach, a bierność doprowadza do tego, że mogą wykorzystywać te plany i ten nowy porządek świata i to właśnie, co tutaj jest ta technologia pięć G wprowadzana, będzie mogła doprowadzić do takiego zniewolenia, do tego typu inwigilacji, ponieważ no, ten świat zmierza w bardzo złą stronę. Jeśli jakikolwiek przekaz nie dociera do Was, drodzy Państwo, i nie widzicie, co się dzieje, dlaczego tak, dlaczego właśnie tego typu działania są podejmowane, dlaczego Polacy są okłamywani, no to po prostu musimy sobie zadać pytanie, dlaczego na tej polskiej ziemi właśnie nie potraficie otworzyć oczu i zobaczyć na tej pięknej, zielonej, wspaniałej, tak, też bogatej, która tak naprawdę traci.
Na tej pięknej polskiej ziemi, bogatej ziemi. Nie szanujecie.
Traci to wszystko i to z dnia na dzień coraz mniej naszej własności, naszej prywatności i naszej, naszej codzienności, która powinna być polska, a staje się troszkę, można powiedzieć, no nie chciałabym tych słów już uż- używać.
Uzależniona od innych przepisów, od innej, od globalizacji.
Tak, tak, dokładnie.
Grozi nam zarząd nad nami przez W H O. Wiele ma, wiele zagrożeń. Jesteśmy służalczy, jesteśmy nazwani sługami przez ministra spraw zagranicznych. My jesteśmy dumnym, dzielnym, wielkim narodem.
No, to
Podnieście się, wypnijcie pierś do przodu. Jesteście Polakami. Szanujcie jeden drugiego. Szanujcie i bądźcie wzajemnie dobrzy dla siebie. Bo tylko na siebie możemy liczyć.
Niech Polska będzie dla Polaków.
i Polacy.
Wiemy historycznie, jak nam obce nacje pomogły kiedykolwiek.
I Polak musi być dla Polaka w swoim, w swoim kraju bratem,
Nikogo nie było.
Przyjacielem, brat.
bratem i musi się troszczyć jeden o drugiego, bo coś mi się wydaje, że zaczyna się zmieniać, zaczyna się zmieniać. Bardziej zauważamy No, już jakby powiedzieć, pomagajmy sobie. Ja bardzo proszę, apeluję, żebyśmy sobie pomagali.
Zawsze Polacy mieli serce na dłoni.
Tak. I ta pomoc, żeby nie była wykorzystana.
Miękkie serce. I jak co później jest w przysłowiu?
Tak.
Miękkie serce, a co
Twardo
Twarda D.
trzeba mieć? Ile kopniaków już dostaliśmy?
cztery cztery.
Jak długo trwa gehenna narodu polskiego?
Jeśli Tak, jeśli na przykład w danych szpitalach jest ograniczona liczba pacjentów i okaże się, że dla Polaka we własnym kraju braknie środków i braknie miejsca na leczenie, bo wiadomo, kto ma teraz pierwszeństwo, to powiedzmy sobie tak naprawdę, dlaczego coś takiego ma miejsce, skoro my jako Polacy powinniśmy być na pierwszym miejscu.
Dziesiątki lat.
Zawsze Polak ma być u siebie na pierwszym miejscu
W swoim miejscu, do, w swoim domu, a domem jest ojczyzna.
w swoim kraju. Tak, Polska.
Jesteśmy my gospodarzem. Byliśmy wczoraj wśród zaprzyjaźnionych, e, połączonych organizacji pozarządowych na konferencji, braliśmy udział, zabraliśmy głos. E, Proszę Was, wysłuchajcie, to jest na naszym kanale YouTube O K O P Z N. Pooglądajcie sobie, posłuchajcie, jak światli, mądrzy ludzie opowiadają i czego żądają, jakie projekty, jakie rozwiązania, jaka krytyka wobec władz, bo już tego nie nazwię innymi funkcjami, i sejmów, i parlamentów jest y, artykułowana przez organizacje pozarządowe, niefinansowane, które, mu, które dokonują wyczynu wielkiego, aby, współ, aby konkurować z partiami, które wszystkie naraz te partie finansujemy milionami złotych. Wszystkie. Nawet będąc niepartyjnym człowiekiem, finansujesz partię, bo są finansowane z naszego wspólnego budżetu, z naszych podatków. Ty podatniku bezpartyjny. Do partii należy zero przecinek osiem procent uprawnionych do głosowania. Zarządza Polską. Zaledwie. A wszyscy się na to składamy z naszych podatków. Natomiast organizacje pozarządowe zostają bez żadnego budżetu. W jaki, jakie my mamy prawa? Jak żadnych praw nie mamy, musimy sobie odpowiedzieć. Żaden z nas nie ma prawa kandydować. Tylko partie. Nie odeszliśmy od P Z P R-u ani o milimetr w tej całej metamorfozie ustrojowej. Dziękuję bardzo. Szanujcie się. Szanujmy się.
Pozdrawiamy serdecznie i zapraszamy do analizy, analizy y, tych, y, tych dokumentów i tych filmików i prosimy, prosimy o większe zainteresowanie Polaków Polską.
I dobrej niedzieli wam życzymy. I kwestii, które poruszamy.
Także pozdrawiamy serdecznie.
I do jutra.
Do zobaczenia.